Cześć, z tej strony ZORDI Petrolhead. Witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Pontiaca Trans Am, czyli kita serialu Nieustraszony z kolekcji De Agostini. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera sześćdziesiąty pierwszy numer kolekcji, a potem złożymy sobie fotel pasażera, część trzecia. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer sześćdziesiąty pierwszy zawiera oparcie przednie, gumowe, chciałem to zrobić, rama oparcia plastikowa, tył oparcia plastikowy, pokrowiec na oparcie, a raczej wypełnienie tylnej części oparcia plastikowe, wyściółka oparcia gąbczasta, mocowanie do siedziska plastikowe. Tutaj jeszcze powinna być naklejka z logiem P M D. Pierdółka. Zastanawiałem się, ale ostatecznie zgłosiłem reklamę, znaczy zgłosiłem brak części, zobaczymy, co z tym zrobią. Cztery zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie oparcie fotela, przednią część, bierzemy sobie wyściółkę, którą sobie umieszczamy tutaj, oraz bierzemy sobie podstawę fotela i ramę fotela. No i dopasowujemy sobie w ten sposób te dwa elementy i będziemy tutaj te języki o, wyciągać na zewnątrz. Mhm. I teraz bierzemy sobie najpierw, weźmy sobie dwie śrubki M P, które będziemy wkręcać tutaj i tutaj. Dobra, następnie bierzemy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć śrubek L P, które będziemy tutaj pięć. No, no. Mhm. Jak to zrobili? Tak, pięć, dobrze mówię. I wkręcamy tu, gdzie mamy te y, jasne języki. Elegancko. Bierzemy sobie teraz siedzisko fotela pasażera i mocujemy tutaj. Mamy tym językiem tutaj i tym sworzniem tutaj. Jest takie wgłębienie. Cyk, bierzemy sobie śrubkę B P i przykręcamy.
Ok. Chyba bardziej nie będę wkręcać, bo przekręcę. O. E, wybaczcie, jednak jest naklejka. Musiała mi wypaść podczas wypakowywania. E, no, zgłoszenie już poszło do, De, De Agostini, więc prawdopodobnie będę miał numer do oddania. Albo do nich napiszę, żeby jednak ten, bo znalazłem. Dobra. Może tak zrobię. Czyli jest. <clears throat> Teraz bierzemy sobie tylną część oparcia, nakładamy sobie w ten sposób. Tak jest. Bierzemy sobie dwie śrubki B P i wkręcamy tutaj i tutaj. Tak jest. I na koniec bierzemy sobie to wypełnienie, czy pokrowiec. Ciach, wciskamy i już śrubek nie widać. Jeszcze tutaj mamy to połączenie fotela. Oj, proszę mi tu nie wyłazić. Dużym sworzniem wbijamy się tutaj, mniejszym sworzniem tutaj i w środek będziemy się wkręcać śrubką B P. Oki. Teraz troszkę wyrównać ten fotel. O, żeby tutaj się wszystko zgadzało, żeby nie był przesunięty. Nadal jest troszkę przesunięty. Teraz trochę lepiej. No dobra. No i na koniec bierzemy sobie tą naklejeczkę, która jednak się znalazła. <clears throat> I przyklejamy na fotel w miejsce, które, że tak powiem, mniej więcej nam pasuje. Ja sobie zobaczę mniej więcej, na jakiej wysokości mam na fotelu kierowcy. No to będzie mniej więcej tutaj. No, mniej więcej tutaj. Tak jest. No i jak już żeśmy sobie przyprowadzili tą podłogę, to już sobie przykręcimy fotel. Yy, więc znowu będziemy się pewnie trochę tutaj męczyć, tak jak było z fotelem kierowcy. No chyba że tutaj jest bardziej dopasowane te sworznie są. Tak, są zdecydowanie bardziej dopasowane, bo wszystkie wskoczyły na swoje miejsce od razu, nie trzeba było nic tutaj naciągać. Bierzemy dwie śrubki G M i od spodu przykręcamy tutaj i tutaj. Mam nadzieję, że tam jest otwór. Jest. I teraz druga.
Przez chwilę się przeraziłem, bo wkręcałem i nagle było bardzo duży luz. Ale potem znowu złapało, więc... Okej, tu i tu dokręcone. Ciach, fotele są na swoim miejscu. Tak właśnie się prezentuje fotel pasażera zamontowany już na podłodze. Dobrze, że udało mi się tą naklejeczkę mm, znaleźć. To było przez przypadek, bo po prostu podczas przesuwania rzeczy nagle coś spadło i takie o, co to jest? Naklejka. No to proszę bardzo, jest naklejeczka. Na szczęście mogłem tą reklamację, że tak powiem, nie zatwierdzić jej. O, może w ten sposób, bo jak się pisze reklamację, to oni potem piszą, żeby coś jeszcze zrobić i dopiero będą to, co robić? Rozpatrywać. E, chcieli, żebym wysłał im zdjęcie braku-, zdjęcie brakującej części. Jak mam im zrobić zdjęcie czegoś, czego nie ma? Przecież to każdy w ten sposób może sobie, nie wiem, wziąć opakowanie, położyć sobie te cztery rzeczy, a miało być pięć i proszę. Mimo że ma tą piątą, nie? Na przykład gdzieś na boku. Trochę bez sensu. Ale na szczęście znalazłem i można było przykleić od razu na miejscu. No i mamy już y, gotową, y, gotowy przód, y, że tak powiem, sekcji pasażerskiej, y, czyli już pojedzie kierowca i pojedzie z nim też jego współtowarzysz w podróży albo w misji, jak to u Kita bywało. E, no, ale jeszcze zostały tylne siedzenia. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. O, w następnym odcinku złożymy sobie podstawę lewego tylnego siedzenia. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!